Jak pan ocenia działania Stowarzyszenia Romów w Polsce do tej pory, jeżeli chodzi o upamiętnienie Holokaustu Romów i co jeszcze pozostało do zrobienia?
Co pozostało do zrobienia? Do zrobienia zostało jeszcze bardzo dużo. Ale można powiedzieć, że zrobiliśmy dużo przez te prawie 20 lat wspólnie z prezesem Romanem Kwiatkowskim. Można powiedzieć, że osiągnęliśmy pewien pułap, który innym organizacjom się na pewno nie udało. W Holokauście jednak czujemy się, że przekroczyliśmy pewien próg, pewną barierę, że został pomnik, wczorajsze odsłonięcie tablicy w krematorium piątym. Wszystko to razem wspólnie, że to czujemy się, że zrobiliśmy coś dla tych tutaj, którzy zostali zamordowani przez nazistów. Że jak chociaż cząsteczkę udało nam się tutaj w nasz wkład włożyć.
A co dla pana osobiście to
Upamiętnienie.
A co dla pana osobiście to miejsce oznacza?
To osobiście to jest przede wszystkim wielka tragedia, ból, to jest nasze cmentarzysko. Nasi najbliżsi, od mojego dziadka i babci strony zostali tutaj zamordowani. Oni byli Niemcami też, bo byli moi rodzice, dziadkowie przybyli z Niemiec. Ale po II wojnie światowej już po prostu nie chcieli wrócić na te tereny. Zostali w Polsce i ja tu się już urodziłem i czuję się jak najbardziej Polakiem, polskim Romem.
A coraz więcej widzimy tutaj przedstawicieli społeczności żydowskiej. Jak pan ocenia wkład społeczności żydowskiej w upamiętnianie Holokaustu Romów?
To była nasza wspólna gehenna, można powiedzieć. Romowie i Żydzi to byli dwa narody, które zostały skazane na zagładę. No i myślę, że teraz bracia nasi w wierze, starsi w wierze, pomagają nam w tym, jak to robić, tak, żeby upamiętnić te.
Słyszeliśmy tutaj taką naprawdę wzruszającą i nostalgiczną pieśń. Czy właśnie takie nuty w muzyce romskiej, bo pan jest specjalistą od muzyki romskiej, właśnie mają jakiś związek z Holokaustem Romów?
Mają, na pewno mają, bo przede wszystkim wyrażają smutek, żal, nostalgię.
Czyli pokazują ten czas, no, w nie sposób wizualny, tylko duchowy. O czym może, w jaki sposób może przekazać muzyka. To jest najbardziej dla człowieka duchowo i ideologicznie muzyka, skrzypce właśnie. To jest to, co nas bije prosto w serce.
Dziękuję bardzo w takim razie za wywiad.